Cześć, zapraszam dzisiaj na nowy katalog, katalog z Biedronki. Tutaj mamy okazję tygodnia w Biedronce i nowy system narzędzi marki Niteo Tools od czwartku dwudziestego siódmego trzeciego, czyli od dzisiaj. Nowy system dwadzieścia V Max. Także zapraszam do prezentacji tych narzędzi. Zobaczymy, co oni tutaj mają, co chcą przedstawić, y, majsterkowiczom narzędzia do zadań specjalnych. Także zapraszam na prezentację. Sam jestem ciekaw, jakie te narzędzia tutaj są, co marka Niteo tutaj nam pokaże. No i przechodzimy na stronę osiemnastą. Pokazany mamy tutaj system akumulatorowy, system narzędzi marki Niteo. Pierwsze, co rzuca nam się w oczy, to to, że po prostu zmieniła się kolorystyka tych narzędzi. Taki jakiś pomarańczowy kolor. Dodatkowo tutaj mamy akumulator dwa i pół amperogodziny, trzy lata gwarancji. Tutaj mamy napisane, że nowe produkty wkrótce, także prawdopodobnie będą dodatkowe inne narzędzia. W ogóle to ta marka miała system Niteo dwadzieścia V Max. Tamte akumulatory też miały tą nazwę V Max. Po prostu jest to nowa szata graficzna, y, tych narzędzi. Zobaczmy, co tam mamy dalej. Akumulator za około siedemdziesiąt złotych. Ten kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, cztery amperogodziny, ładowarka trzydzieści złotych. A jeżeli kupimy dwa dowolne elektronarzędzia marki Niteo, dostaniemy akumulator i ładowarkę za jeden złoty. Oszczędność około sto złotych przez to. Na stronie dwudziestej drugiej mamy wiertarko wkrętarkę za około osiemdziesiąt złotych. Parametry, jakie ona posiada. Bez obciążenia od zera do siedmiuset obrotów na minutę, czyli taki pierwszy bieg tylko jeden. Maksymalny moment obrotowy dwadzieścia dwa niutonometry. No to jeżeli chodzi o akumulator dwudziestowoltowy, no to troszeczkę słaba ta wiertareczka jest. dwadzieścia ustawień momentu obrotowego i ustawienie na samo wiercenie. Uchwyt wiertarski od zero przecinek osiem do dziesięciu milimetrów. Takie średnice wiertła nam tutaj po prostu wchodzą. Dwie sztuki bity, uchwyt do paska. Dodatkowo mamy walizkę w zestawie, trzy lata gwarancji. Jeżeli chodzi o tą wiertarko-wkrętarkę, to ona jest po prostu troszeczkę słaba, ale pewnie do różnych takich drobnych prac się nadaje. Na początek może być. Zobaczymy, co będzie dalej. Na kolejnej stronie mamy tutaj akumulatorową wiertarkę udarową, taką małą motowiertarkę. Energia uderzenia jeden przecinek dwa dżula, prędkość obrotowa od zera do dziewięciuset na minutę, liczba uderzeń od zera do pięciu tysięcy. Wiercenia w drewnie szesnaście milimetrów, w murze dziesięć milimetrów, w metalu osiem milimetrów. Trzy sztuki mamy S D S plus, mamy wiertła, wiertła H S S trzy sztuki, bity pięćdziesiąt milimetrów osiem sztuk, przedłużka do bitów i dodatkowy uchwyt wiertarski. Walizka w zestawie.
Strona dwadzieścia cztery, mamy akumulatorową piłę szablastą. Parametry tylko podamy, sto dziewięć złotych, prędkość bez obciążenia od zera do trzech tysięcy, długość skoku dwadzieścia dwa milimetry, głębokości cięcia, jakie nas interesują właśnie, to jest w drewnie sto milimetrów, w metalu dziesięć milimetrów i beznarzędziowy system wymiany brzeszczotów. Dodatkowy brzeszczot w zestawie. Na kolejnej stronie mamy pilarkę tarczową za około dwieście złotych. Dopóki nie przetestujemy tych narzędzi, to nie będziemy wiedzieć, jak one pracują, jak działają, jakie są wytrzymałe. Możemy tylko podać parametry: prędkość bez obciążenia trzy tysiące osiemset na minutę, głębokość cięcia przy zero stopniach czterdzieści osiem milimetrów, przy czterdziestu pięciu stopniach trzydzieści sześć milimetrów, średnica tarczy sto pięćdziesiąt razy szesnaście milimetrów, akcesoria, ogranicznik cięcia, adapter systemu odsysania pyłu, klucz imbusowy, dodatkowo trzy lata gwarancji. Kolejna strona, znowu jakaś nowość, chyba tego nigdy nie było, sto czterdzieści dziewięć złotych, udarowy klucz, który posiada maksymalny moment obrotowy dwieście pięćdziesiąt niutonometrów, prędkość obrotowa regulowana od zera do dwóch tysięcy trzystu, liczba uderzeń od zera do trzech tysięcy dwieście, uchwyt narzędziowy jedna druga, nasadki cztery sztuki w zestawie, siedemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy, uchwyt do paska. Dodatkowo tutaj mamy walizkę w zestawie. Za sto dziewiętnaście złotych mamy szlifierkę kątową, również walizeczka w zestawie jest, dziesięć tysięcy obrotów na minutę, średnica tarczy F I sto dwadzieścia pięć milimetrów, tarcza w zestawie, rękojeść boczna, klucz do szlifierki kątowej. Tak jak mówiłem, dopóki nie sprawdzimy, nie będziemy wiedzieć, czy ona jest po prostu lepsza od innych takich budżetowych marek. Pistolet do kleju za około osiemdziesiąt złotych, czas nagrzewania dwie i pół minuty, przepustowość dwadzieścia do dwudziestu pięciu gram na minutę, dodatkowy wskaźnik L E D, średnica laski klejowej jedenaście milimetrów. Taki podobny do parka. Urządzenie wielofunkcyjne za około sto złotych, prędkość bez obciążenia od pięciu tysięcy do dwudziestu tysięcy na minutę, sześć stopni regulacji prędkości oscylacji, beznarzędziowy system wymiany narzędzi, system odsysania pyłu dodatkowo, akcesoria, skrobak jedna sztuka, brzeszczot do cięcia wgłębnego jedna sztuka, płyta szlifierska, brzeszczot diamentowy, adapter do odsysania pyłu, papier ścierny sześć sztuk. Różnego rodzaju tutaj izolowane wkrętaki, kombinerki za około siedemdziesiąt złotych. Zestaw o-ringów lub uszczelek. Na kolejnej stronie mamy tutaj młotki, siekierka. Tak wygląda nowy system narzędzi akumulatorowych V MAX starego systemu, tak mi się wydaje. Zresztą mam taki stary akumulator, zobaczymy, czy będzie pasować. Także dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, cześć i do następnego filmu. Hejka!